Nie było tam miejsca, by napędził się Ogorzały. Więc teraz w środku pola Kacper Jodłowski. Czy zdecyduje się na strzał? Taka też jest decyzja, ale wytraciła impet. Tapuje się na strzał. Czy Hubert Pieszczoch, czy raczej Nazar Werbny? A tutaj Pieniążek. Dobre uderzenie tuż obok bramki ta piłka i tylko jęk zawodu po tej próbie. I to właśnie Kacper Pieniążek już wznowił grę. Jest piłka w szesnastkę Pieszczoch. Teraz jeszcze Hura próbował tutaj z pierwszej piłki ponad bramką to zagranie. Piłka przed szesnastkę. Uwaga, próba strzału, ale zeszła ta piłka teraz Kacprowi Jodłowskiemu. Jak to często mawiają piłkarze, nieczysto trafił piłkę w defensywie Cosmos Nowotaniec. Dobra piłka do prawej strony. Teraz jest zagranie w szesnastkę, ale zabrakło tam graczom Siarki Tarnobrzeg przekonania, aby nabiegać na tę piłkę. Tarnobrzeg. Kacper Prusiński. Na wolne pole Lisowski, czy zdąży? Minął bramkarza Lisowski, pusta bramka, ale wygonił się trochę teraz Iwao. Zamieszanie. Nie ma faulu. Chociaż wydawało mi się, że zawahał się Prusińskiego. Piłka w szesnastkę. Z trudem Pieszczoch. Iwao może uderzyć. Iwao na prawą nogę. Kosei Iwao. Celnie, ale broni Piotr Czanowski. Dobrze interweniował teraz bramkarz. Na dłuższy słupek ta piłka, zamieszanie, nie ma bramki, od poprzeczki odbiła się futbolówka po tej interwencji Ndziemy Zamy. To była najlepsza, najdogodniejsza. Szymon Kaliniec. Świetnie Lisowski w pole karne, Lisowski wzdłuż bramki to zagranie. Iwan Hura ratuje swój zespół, a było tam jeszcze przewinienie. Ostro atakowany teraz defensor. Ostro bita piłka. Czajkowski na krótki słupek, zamieszanie, Werbny teraz Ndzieme Zama wybija. Kaliniec to chyba zgarnie. Zabierze się z piłką Gruzin, nie pozwolił na to Siedlecki. Jeszcze Dżaba Pakaze, teraz Kalemba, czy zdołał dać strzał Kalemba? Nie ma tutaj faulu, zawiesiłem głos na chwilę, krzyknęły trybuny, ale niewzruszony pozostaje Mariusz Prusińskiego. Kacper Prusiński będzie szukał zejścia na lewą nogę. Prusiński może oddać strzał, mocna próba, ale obok bramki uderza Prusiński. Coraz aktywniejszy Kacper. I zyskali trochę terenu. Uwaga, próba strzału w wykonaniu Łukasza Siedleckiego, ale chyba teraz obrońca Siarki pośpieszył się z tą decyzją. Czy zdołają tutaj jej gospodarze zagrać szesnastkę? Jest szansa, był tam Pieszczoch. Domaga się kapitan Kosmosu odgwizdania rzutu karnego za zagranie ręką, ale wymownym gestem ucina wszelkie rosły graczy siarkowcy. Kaliniec. Pole karne, dobrze bita piłka, zamieszanie, ależ była szansa, nie ma gola, zamykał tam akcję teraz Kacper Jodłowski.
Na to spoglądać na razie jeszcze jedni i drudzy pracują nad wykreowaniem sobie jakichś szans. Prusiński w pole karne, dobra piłka, strącał. To teraz Lisowski szczęśliwie interweniuje Krzanowski, ależ przypadkowości. Rusza Prusiński. Uwaga, szansa. Prusiński, strzał tuż obok bramki, ależ to była szansa. No i tylko odprowadził piłkę wzrokiem Krzanowski. Keci odgrywał piłkę do Pieniążka. Nie ma miejsca do strzału. Może teraz znajdzie Gołda. Werbny, Werbny w pierwszej piłki. Nie do końca przygotowana pozycja. Zaryzykował Nazar Werbny, jęk zawodu. Kaliniec. Prusiński, pole karne. Dobra piłka Iwao, gol! Gol w samej końcówce. Kosei Iwao daje prowadzenie Siarce Tarnobrzeg.